Cześć, pozdrawiam Was od siebie z ogrodu. Parę dni temu, dokładnie w poniedziałek, wróciłem tutaj z podróży w Portugalii. Coś mi rodzina mówiła, że jakiś śnieg spadł, że to jest denerwujące trochę, no ale nie wiedziałem, że jest tak niedobrze. Jechałem swoją normalną trasą z Rzeszowa przez Wysoką pod górkę na Rzepnik. Auto mi przystawiło, nie dałem rady wjechać, akurat miałem to nie terenowe, tylko normalne i e, musiałem naokoło jeszcze godzinę nadrabiać. Natomiast, e, natomiast potem jak zajechałem, droga była częściowo przez gminę odśnieżona, tam gdzie jest gminna, natomiast potem pospadały na to wszystko drzewa. Musiałem iść do, do domu przez taki śnieg sześćdziesięciocentymetrowy po, po, po piłę spalinową. No i właściwie cały wieczór przewalałem śnieg łopatą i usuwałem gałęzie. Jak doszedłem do domu, okazało się, że jest tylko jedna faza prądu. Na szczęście była, czyli dało się sobie ugotować herbatę szybko, czy jakiś tam grzejnik na szybko włączyć. Natomiast lodówka się rozmroziła. Na szczęście akurat w tej lodówce nie miałem mięsa, która się rozmroziła, więc tam jakieś drobne zioła, szpinaki powyrzucałem. Natomiast to pokazuje właśnie naszą zależność od prądu. Wydaje mi się, że to wszystko narasta. Ta wiara wielka, że ten prąd, on jest taki czysty, jest taki fajny, porobimy wszędzie panele i będziemy tym prądem się żywić. Tymczasem energia elektryczna właśnie może nas zawieść. Walczy się w tej chwili strasznie z paleniem drewnem, natomiast to jest najbardziej prymitywny, klasyczny sposób zapewnienia ciepła w domu i powinniśmy to wpisać w konstytucję, żeby właśnie mieć prawo palenia drewnem po to, właśnie jak się stanie coś takiego, że będzie katastrofa klimatyczna czy jakaś inna, ktoś nam bombę rzuci na elektrownię, żeby ludzie nie umarli z zimna. Przeraża mnie ten rosnący totalitaryzm w gospodarce. W tej chwili rząd wprowadza absolutnie durny i idiotyczny program faktur elektronicznych, centralnego systemu faktur elektronicznych. To będzie Armagedon. Zniszczy się gospodarkę, będzie jakieś totalne zamieszanie. Po prostu nie może być tak, że rząd wszystko wie. W tej chwili mamy taką ingerencję w prywatność, że jest to absolutnie przerażające. Także panie Tusk, błagam, nie wprowadzajcie tego systemu ewidencji elektronicznej faktur, bo to będzie bubel, wstyd na całą Europę. Nie mamy jeszcze obowiązku tego zrobić. Jesteśmy jednym z niewielu krajów, który to realizuje. Powinniśmy w Unii Europejskiej opóźniać wszystkie reformy związane z cyfryzacją. Natomiast my jakoś się wypychamy naprzód i chcemy, chcemy po prostu, żeby wszystko było bardziej nowoczesne.
Ja kiedyś może założę taką partię polityczną właśnie antypostępu, żeby wszystko było tak jak dawniej i wszystko było takie bardziej zacofane i tradycyjne.